Siemaneczko, ziomeczki, witam was w kolejnym odcinku z GGDropa. Dzisiaj, jak możecie zobaczyć, no chociaż w sumie nie wiem, co możecie zobaczyć. Co będzie, to będzie, tak? Ja zdecyduję, jaki będzie tytuł. Jeszcze nie wiem. Jeszcze nie wiem, dla mnie jest to mystery. Tak samo, o, możemy dzisiaj porobić sobie trochę mystery boxów, bo ostatnio jak otwieraliśmy skrzynki, no nie siadło, no niestety nie siadło, chyba że to było, bo ogólnie historia z tym jest taka, że to jest już moje chyba trzecie podejście, bo na jednym odcinku nagrywałem, miałem 8 minut nagrane, wstrzymałem, bo tam przyszedł intruz, musiałem iść i w sumie nie dokończyłem tego i stwierdziłem, że już po prostu zacznę nowy odcinek, a jeszcze wcześniej wczoraj nagrywałem odcinek i też go nie wstawiłem. Nawet nie chciałem go edytować, bo stwierdziłem, że nie, to nie miało sensu. Zakrztusiłem się tam, kaszlałem przez chyba 3 minuty <laughs> i no i nic się nie dało zrobić. Możecie się zastanawiać, co tutaj za mną robi ten monitor. To wiecie co, widzowie? Ja już, proszę bardzo, tutaj zmienię scenę. Sorry, że tak musiałem zmieniać, ale no właśnie ten monitor, bo działam tylko na jednym monitorze. To tam jest normalnie stanowisko. Był ostatnio live'ik z intruzem, także widzowie, ten kto był, to był. Powiem wam tak, no spoko było na live'iku z intruzikiem, sobie w Minecrafta pykaliśmy, także naprawdę tutaj stanowisko intruza, tutaj moje stanowisko, sobie graliśmy w Minecrafta i budujemy sobie własną wioseczkę, także naprawdę czasami będą live'iki, także widzowie zapraszam. Co? Nie, nie, nie. Tak tutaj siedzi intruz i mi przeszkadza, więc wnioskuję o to, abyś był cicho, dobra? Bez pukania w cokolwiek, dobra? No. No i wydaje mi się, że to już w sumie tyle, co chciałem powiedzieć, więc po prostu sobie mam nadzieję, że to będzie trzecia i ostatnia próba. I mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek będzie też profitowy, bo kurde, tutaj widzę, że mi ładnie siadło. Okej, tu ratrody. Ale ładnie, zobaczcie, tu dla mnie 11, dla niego 13, 95 baksików. Fajnie, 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 giga fajnie. Dobra, więc tak, mamy 190 baksików. Spoko, ta bitewka była naprawdę fajna. O, to teraz tak, yellow i vers. Takie, wiecie, za stówkę na dwóch. Takie kombo fajne. Pykniemy sobie te yellowy, kurde, taka ameczka, no wam powiem, że jakby to siadło, by było ciekawie, naprawdę by było ciekawie, dawaj. O nie, dla niego. Ale dobra, bałem się, że więcej dla niego, że to jest ponad 100 baksów, ale... No nie, no co za pet. Ja pierdzielę. Nie, widzowie, czasami tu nie siedzi, naprawdę, czasami coś nie oddaje. I coś mi się to właśnie nie podoba, że tak nie oddaje. Chyba że trzeba wlecieć w agenty, dokładnie. Oj, tutaj już ładnie poleciałem. Tu już naprawdę ładnie poleciałem. No kurde, wam powiem, widzowie.
I powiem wam też, że tam się buduje plecak IRL. No mówiłem na ostatnich odcinkach, ale muszę wam wspomnieć o tym jeszcze raz, no bo kurde, powiem wam, że jest coraz bliżej. Już mam, powerbank był już od początku, ale dla kogo? Dla mnie. Okej, dobra. Już jest taki za 7, nice. Doszły teraz dwa routery, za niedługo będzie kamerka i jeszcze, no, musi wyjechać z Hongkongu, wylecieć, bo wypłynąć raczej nie. Musi wylecieć z Hongkongu panelek Orange PI 5 plus B, jakoś tak to się mówi, nie wiem dokładnie. Także czekamy na Orange'a, jeszcze na ten cały panelek i będzie wtedy fajnie, widzowie, naprawdę będzie fajnie dla niego. A nie dla mnie, dobra. No i tutaj lecimy po złoto. Co? Lecimy po fajny proficik, dawaj. Dla niego. A nie dla mnie jeszcze ładnie, pyk tutaj 14 siadło, 145, dobra, fajnie się odbiło. Kurde, wam powiem, że raz siedzi, raz nie siedzi, raz siedzi, raz nie siedzi. Także teraz możemy sobie wlecieć. Is it for me? O, tak. Pyk. Okej, mogę wtedy już tylko pododawać. No dobra, 60 baksów. Trochę to jest. Tutaj jakieś rejestracje, tutaj hit registration, tutaj dark drop, akacze. Okej. Coś tu ugotowaliśmy. Przygotowaliśmy, a czy ugotujemy, to zobaczymy zaraz. Brawo. Okej, dobra. Is it for me? To is it for me to też fajnie czasami potrafi strzelić. Spoko są te skrzyneczki dla niego. Oni dla mnie 17 Dark Water, okej. Nie spodziewałem się tak szczerze, że ten Famasik jest tyle warty. Dla mnie. 8. Ale ten Safari Mesh, on nie jest za fajny, widzowie. Okej. Frontside Misty. Jeszcze jak fajnie, ze StatTraczkiem. I teraz dawaj coś na podbitkę. Okej, dla niego. Aha, ale nie za spora różnica, tak wiecie, powiedziałem to, zgadywałem, że dla niego. Teraz, no teraz dla mnie. No, wiedziałem. Dobra, i też spoko proficik, 96. Jest okej, jest okej, naprawdę jest okej. Mamy 200 baksików, więc tak. Kurde, tak mnie pokusiło. A właśnie, odnośnie tych mystery boxów. Możemy sobie pyknąć mystery boxa. Albo strzelimy dwa gambling biznesy ostatnio, widzowie. To mi z tego siadło. Za 280. I to był zły pomysł. To był serio zły pomysł, te gambling biznesy. Zrobiłem to tylko ze względu na to. Ale to mi w sumie ciula dało, bo nie są jakoś najlepsze. Możemy sobie dwa magiki otworzyć. Otworzymy sobie dwa magiki. Okej, tutaj tak wiecie, tak dobrze, że nie taki mocny minus. 32 baksiki za strzała i uwaga.
No nie, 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 w statraczku. Może dwa dropy? To ostatni raz, nie ostatni raz. A kurde, dobra, mogłem nie robić tego ostatni raz. A więc widzowie, uwaga. Black and white. Na czterech. Aby się odbić. Aby się odbić i to w dobry sposób. Ja wyczuwam tutaj rękawiczki. Wyczuwam tutaj rękawiczki. Czuję. Po prostu czuję, że one dropną i ja wiem, że one dropną. Dlatego nie zostanie nam Bax 80 na koncie, tylko uwaga, zostanie nam ile? Zostanie nam Bax 87 na koncie. A więc widzowie, co wam mogę powiedzieć? Dziękuję wam pięknie za oglądanie dzisiejszego odcinka. Powiem tak, no mam nadzieję, że spodobał wam się odcineczek. Naprawdę mam nadzieję, że wam się spodobał. I dzisiaj niestety się nie udało, tak wiecie, raz proficik, raz minus, raz proficik, raz minus. Powiem wam tak, no... Nie! Nie! Także dziękuję wam pięknie za oglądanie i widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć.